Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj nieco inny temat, inna audycja. Um, ostatnie wglądy duchowe oglądałem i tam padł temat frekwencji muzyki, strojenia instrumentów. Zygfryd Ciupka też często już o tym opowiadał, że nasze frekwencje są nie te, co powinny być. Jest wszystko na czterysta czterdzieści herców robione powszechnie. I chciałbym Państwu dzisiaj zademonstrować na podstawie moich tu możliwości, jak ja produkuję muzykę, na czym to polega, bo nie każdy może to rozumieć. Jest, jest tak, że dzisiaj rozmawiałem z Zygfrydem, pozdrawiam Zygfryda z tej strony i pozdrawiam oczywiście wglądy duchowe, bo ten temat jest właśnie fajny, żeby go troszkę przybliżyć. Rozmawiałem też z wieloma ludźmi dzisiaj i faktycznie jest tak, że powszechne kamertony, gdzie przychodził kiedyś ktoś i stroił fortepian lub pianino w domu u Państwa może, ten kamerton jest na czterysta czterdzieści herców ustawiony, wyprodukowany. Dzisiaj mamy tą możliwość, że możemy to cyfrowo już widzieć i stroić cyfrowo. Tak wiele gitarzystów dzisiaj stroi swoje gitary cyfrowo, nawet już nie na słuch, ale pomijam już to, nie? <laughs> I chciałem Państwu pokazać, na czym to polega. Ja teraz odwrócę się od Państwa, przepraszam, ale pokażę Wam, o co chodzi. Ja teraz tutaj w moim programie muzycznym mam jedną ścieżkę, tą pierwszą, która jest teraz biała, włączoną i tutaj sobie pianino przybliżyłem. I teraz zwróćcie Państwo uwagę, tutaj piszę czterysta czterdzieści, nie? Ja mogę tym stroić, ja mogę y, obniżyć, podwyższyć to, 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 to idzie cyfrowo bardzo fajnie ogarnąć. To znaczy ja sobie za chwilkę skopiuję tą ścieżkę i przybliżę teraz drugie pianino. To jest to skopiowane. Muszę nałożyć, bo mi ekranu nie wystarczy. <laughs> Ale chodzi teraz o to. Te pierwsze pianino, o tak będzie lepiej chyba. Te pierwsze pianino tutaj, co mamy biały na biało, to jest to na czterysta czterdzieści herców, tak?
I ja teraz włączę drugie pianino, żeby później można było to porównać, o co chodzi. Tak samo brzmi. Nie, nie ma innej tonacji tutaj, nie? Ja teraz mogę w tym drugim pianinie sobie kliknąć i wpisać czterysta trzydzieści dwa herce. Herców <laughs> po polsku, nie? czterysta trzydzieści dwa. I teraz patrzcie, co się, co się wydarzy. Teraz gram na tym pianinie pierwszym, to znaczy na czterysta czterdzieści herców. Jeden dźwięk tylko. I teraz przełączę zaraz na te drugie pianino, gdzie czterysta trzydzieści dwa herce ustawiłem. Słyszycie to? To jest mniej więcej ćwierć tonu lub nawet chyba ćwierć tonu. To nie pół ton, to jest pół tonu na pierwszym pianinie, a to jest to samo C zagrane na drugim. To znaczy mamy różnicę. Ale teraz coś fajnego wam pokażę. Jeżeli ja włączę obydwa naraz, to mamy takie rozstrojone pianino jak w westernie na Dzikim Zachodzie. Nie? <laughs> Wglądy duchowe to świetny program. Mam pomysł. Mam pomysł. Ja wrócę za jakieś pół godzinki. Nagramy laurkę dla wglądów duchowych i Zygfryda i Krystiana. <laughs> Za chwilę się do Państwa zgłoszę. W każdym razie chciałem tylko Wam pokazać, na czym polega. To jest według dzisiejszej naszej frekwencji czterysta czterdzieści, a to jest ta, która powinna być. Jeżeli włączymy obydwie naraz, dwa naraz pianina, to mamy taki sfałszowany świat właśnie. To jest chyba najlepsze, najlepszy obraz tego, nie?
Co jest fajne, że mówię, w świecie cyfrowym można tą aplikację, te, ten fortepian lub różne inne instrumenty, które tu mam, yy, nastroić jednocześnie, znaczy wszystkie struny nastroić od razu. Nie trzeba pukać młotkiem, nie? Po, <laughs> po strunach, jak kiedyś. To jest ten plus. czterysta czterdzieści herców. Teoretycznie um, muzycy mogliby nagrywać na czterysta trzydzieści dwa herce. Największy problem widzę u w muzyce, gdzie D J powiedzmy techno używa lub house lub różne inne sprawy. Jeżeli D J miesza różne kawałki muzyki w swoim secie, nie? Jeżeli on teraz będzie miał czterysta czterdzieści herców ustawiony jeden utwór i drugi przyjdzie mu na czterysta trzydzieści dwa, to on się za głowę złapie, a ludzie uciekną ze sceny, nie? W tym, w tym jest teraz kłopot. Ale jest już wiele muzyki takiej medytacyjnej w czterysta trzydzieści dwa i tak dalej. Ja też chyba zacznę e, po prostu ściągnę w dół lekko dźwięki i zacznę wszystko robić na czterysta trzydzieści dwa. <laughs> Czemu nie? Więc żegnam Państwa i za chwilę wracam z laurką. <laughs> Do usłyszenia. Wglądy duchowe to super program jest. Świetne wiadomości o przestrzeni i całości. Zygfryd i Krystian to super goście są. Wciąż świeże wiadomości o skanach i przeszłości. Wow! Wszyscy jesteście wspaniali, niezastąpieni. Top, top, robicie super job.